Stałem w milczeniu, gdy opuszczano trumnę mojego dziadka do ziemi. Deszcz przestał padać w samą porę na pogrzeb, ale powietrze wciąż było ciężkie od wilgoci, co współgrało z ciężarem w mojej klatce piersiowej. Kropka nazywam się Maja Carter, i dziś pochowałam ostatnią osobę, która naprawdę mnie kochała. Kropka spojrzałam na grób i zobaczyłam moją matkę, Patricie, ocierającą suche oczy chusteczką. Obok niej stał jej mąż od ośmiu lat, Robert, i jego dwoje dzieci w wieku studenckim. Amber i tyler wszyscy byli ubrani na czarno, wyglądali odpowiednio ponuro, ale ja wiedziałam lepiej. Żadne z nich nie odwiedziło dziadka Jamesa ani razu podczas jego trzymiesięcznego pobytu w szpitalu. to ja siedziałam przy jego łóżku, trzymając go za rękę, gdy rak powoli mi go zabierał. Maja, zawołała moja matka po zakończeniu ceremonii. Dziękuję za zorganizowanie wszystkiego. James by to docenił. Kropka zanim zdążyłam odpowiedzieć. Podszedł do nas mężczyzna w grafitowym garniturze. Pani Carter, jestem Howard Benson. Adwokat pani dziadka. Muszę z panią porozmawiać o odczytaniu jego testamentu. Kropka, moja matka ożywiła się na wzmiankę o testamencie. Kiedy to nastąpi, zapytała ze słabo skrywanym zainteresowaniem. Teraz, jeśli tak będzie wygodnie, odpowiedział Howard, patrząc na mnie w celu potwierdzenia. W porządku. Odpowiedziałem. Dwadzieścia minut później wszyscy zebraliśmy się w przestronnym salonie mojego dziadka. Kontynuujmy, powiedział Howard, wyczuwając napięcie. Usiadł przy stole i wyjął kilka dokumentów ze swojej teczki. Zacznę od formalnego odczytania ostatniej woli i testamentu Jamesa Edwarda Cartera, ogłosił. Kropka, gdy Howard czytał prawniczą preambułę, obserwowałem twarz mojej matki pochylała się lekko do przodu, a jej oczy były skupione na dokumentach w rękach Howard'a. Amber, moja przyrodnia siostra, rozglądała się po pokoju, katalogując mentalnie przedmioty, jakby już decydowała, czego chce. Mojej ukochanej wnuczce, Mai Elizabeth Carter. Zostawiam cały mój majątek kontynuował Howard. W tym moją główną rezydencję przy 1458 Cedar Avenue, mój dom wakacyjny nad jeziorem Clearwater i wszystkie aktywa finansowe o łącznej wartości około 800 tysięcy dolarów. Kropka w pokoju zapadła cisza. Nie byłem zaskoczony, dziadek zawsze dawał do zrozumienia, że odziedziczę wszystko, ale miny innych były bezcenne. Usta Amber dosłownie się otworzyły, a uśmiech mojej matki zamarł w miejscu. Dodatkowo, kontynuował Howard, Patrici Carter zostawiam mój srebrny zestaw kuchenny, który zawsze podziwiała kropka, moja matka wyprostowała się. Stary głupiec mruknęła pod nosem kropka, poczułem przypływ gniewu. To jest warte kilka tysięcy dolarów, powiedziałam chłodno. A on nie był ci nic winien. Howard szybko zakończył czytanie i wyjaśnił mi proces przekazywania nieruchomości i aktywów. Przez cały czas Amber patrzyła na mnie, podczas gdy Tyler wpatrywał się w swój telefon, starając się wyglądać na znudzonego. Ale wyraźnie rozczarowanego. Po wyjściu Howarda moja matka zwróciła się do mnie. Maja, musisz rozważyć podzielenie się z nami częścią tego spadku. Twój ojciec chciałby, żeby jego rodzina miała opiekę. Mój ojciec nie żyje od dwunastu lat, odpowiedziałam równo. Dziadek James był moją rodziną, jedyną prawdziwą rodziną, jaką miałam od śmierci taty. To niesprawiedliwe, wtrąciła nagle Amber. Nie zasługujesz na to wszystko. Co sprawia, że jesteś taka wyjątkowa? Nie jesteś ani mądra, ani ładna, ani utalentowana, nigdy niczego nie osiągnęłaś, kropka, spojrzałam na matkę, czekając, aż mnie obroni nic nie powiedziała, jej milczenie mówiło wszystko, co musiałam wiedzieć. Cóż, Amber, powiedziałam spokojnie, skoro jesteś taka mądra, piękna i utalentowana, jestem pewna, że nie będziesz miała problemu ze zdobyciem własnej fortuny. A teraz chciałbym, żebyście wszyscy opuścili mój dom, kropka, wyszli, narzekając i rzucając mi sprośne spojrzenia. Gdy tylko odeszli, zamknęłam drzwi i oparłam się o nie. Pozwalając uzom w końcu wypłynąć kropka, po kilku minutach wytarłam oczy i poszłam do biura dziadka. Musiałam przejrzeć jego papiery i zacząć układać swoją nową rzeczywistość kropka, gdy usiadłam przy jego biurku, wróciły wspomnienia. Po śmierci taty, gdy miałam trzynaście lat, wszystko się zmieniło. Mama poznała Roberta rok później i nagle skupiła się na budowaniu nowej rodziny kropka, kiedy pobrali się, a Robert wprowadził się do swoich dzieci, stałam się w moim własnym domu czymś drugorzędnym. Amber i Tyler od początku byli rozpieszczonymi Bachorami. Amber, która była dwa lata młodsza ode mnie, kradła moje rzeczy, a potem zaprzeczała, kropka niszczyła moje prace domowe i zrzucała winę na ich psa. Tyler wygłaszał niewybredne komentarze, gdy w pobliżu nie było dorosłych kropka, a mama była zbyt zajęta próbą bycia idealną żoną i macochą, by zauważyć, co dzieje się z jej własną córką kropka, Dziadek James stał się moim schronieniem. Zostawałam w jego domu, kiedy tylko mogłam, w weekendy, przerwy w szkole, czasem nawet w tygodniu. Jeśli miałam dużo pracy domowej. Nikt w domu nie przejmował się moją nieobecnością ani nawet jej nie zauważał. Kropka, kiedy skończyłam szkołę średnią, dziadek opłacił mi studia w innym stanie. Te cztery lata poza domem były najszczęśliwszymi w moim życiu. Kropka po studiach wróciłem do rodzinnego miasta, ale wynająłem własne mieszkanie. Odwiedzałem dziadka kilka razy w tygodniu, ale mamy widziałem tylko kilka razy. Zwykle przez przypadek w sklepie spożywczym lub na stacji benzynowej. W zeszłym roku zapomniała nawet o moich urodzinach. Teraz dziadek odszedł, a ja zostałem sam. Ale przynajmniej miałam dom, jego dom i wystarczające zabezpieczenie finansowe, by zastanowić się, co chce dalej robić. Przeglądając jego papiery, złożyłem cichą obietnicę, że uczczę jego pamięć wykorzystując w pełni dar, który mi dał kropka po pogrzebie minęło kilka tygodni. Wyprowadziłam się z wynajmowanego mieszkania do domu dziadka. Pewnego sobotniego poranka sortowałem stare książki dziadka. Gdy zadzwonił dzwonek do drzwi kropka, nie spodziewałem się nikogo, więc ostrożnie podszedłem do drzwi i sprawdziłem przez wizjer. Na werandzie stała moja mama, a obok niej Amber. Obie miały promienne uśmiechy, które nie sięgały ich oczu kropka, niechętnie otworzyłem drzwi. Mamo, Amber, co tu robicie? Maja, kochanie, mama podeszła i przytuliła mnie, zanim zdążyłam zareagować. Przyszłam odebrać srebrny serwis, który zostawił mi James. Pomyślałam, że to dobra okazja, abyśmy nadrobili zaległości. Racja, powiedziałam, odsuwając się na bok, by ich wpuścić. Jest w szafce kuchennej, w tym samym miejscu, co zawsze kropka mama skierowała się prosto do kuchni, podczas gdy Amber została w salonie skanując wzrokiem każdy kąt, jakby robiła inwentaryzację. Boże, to miejsce jest takie przygnębiające, powiedziała, przesuwając palcem po półce z książkami. Wygląda jak muzeum dla starych ludzi. Gdyby to był mój dom, kupiłabym zupełnie nowe meble, nową farbę, może wyburzyłabym kilka ścian. Żeby go otworzyć. Cóż, to nie jest twój dom, odpowiedziałem spokojnie i tak się składa, że lubię go w takim stanie. Amber przewróciła oczami. Nieważne, zawsze miałaś dziwny gust. Kropka ugryzłem się w język, nie chcąc dać jej satysfakcji z oglądania mnie zdenerwowanego. Zamiast tego poszłam do kuchni, aby sprawdzić, co umamy. Ostrożnie zawijała każdy element srebrnego serwisu w gazetę. Kropka, gdy skończyła pakować srebra, stanęłyśmy niezręcznie w przedpokoju. Spodziewałam się, że sobie pójdą, ale mama mnie zaskoczyła. Maja myślałam, że powinniśmy spróbować odbudować nasze relacje. Teraz, gdy James odszedł, nie masz już żadnej bliskiej rodziny. Kropka prawie się roześmiałam z jej nagłego zainteresowania moim samopoczuciem. To prawda, powiedziałam niezobowiązująco. Może wpadniesz na kolację w następną sobotę? Zrobię wszystkie twoje ulubione potrawy: parmezan z kurczaka, ziemniaki z czosnkiem i ciasto czekoladowe, które uwielbiałeś w dzieciństwie. Już miałem odmówić. Ale coś mnie powstrzymało. Kropka może była to ciekawość. A, może jakaś mała część mnie wciąż miała nadzieję na matkę, którą straciłam lata temu. Kropka dobrze, powiedziałam w końcu. O której uśmiech mamy poszerzył się o szóstej. Robert i Tyler też tam będą, to będzie prawdziwa rodzinna kolacja. Kropka po ich wyjściu usiadłam na huśtawce na werandzie, próbując zrozumieć, co się właśnie stało. Mama od lat nie wykazywała zainteresowania moim życiem, a teraz nagle chciała rodzinnych obiadów, moment był podejrzany, zaraz po tym. Jak odziedziczyłem małą fortunę. Ale może, tylko może, utrata dziadka uświadomiła jej, jak ważna jest rodzina. Tydzień minął szybko i zanim się obejrzałem, nadeszła sobota. Ubrałem się swobodnie w dżinsy i sweter, nie chcąc wyglądać, jakbym za bardzo się starał. Punktualnie o szóstej wjechałam na podjazd domu mojego dzieciństwa. Dom wyglądał na mniejszy niż pamiętałam. Zawahałam się, zanim zadzwoniłam do drzwi, zalała mnie fala wspomnień. To tu dorastałam, tu bawiłam się z tatą. Tu czułam się bezpieczna i kochana, dopóki nie przestałam. Robert otworzył drzwi Kropka Maja, powiedział z ukłonem jego zwykłe powitanie. Nigdy nie zawracał sobie głowy uściskami dłoni. w środku mama krzątała się po jadalni, nakrywając stół srebrnym serwisem, który właśnie nabyła z domu dziadka. Tyler siedział na kanapie, grając w grę wideo, ledwo zauważając moją obecność Kropka Maja, Mama dzwoniła, jesteś na czas, obiad jest prawie gotowy, kropka mogę w czymś pomóc, nie trzeba, mam wszystko pod kontrolą, czuj się jak u siebie w domu, kropka czuj się jak u siebie w domu, ironia nie umknęła mojej uwadze, to był kiedyś mój dom, ale teraz czułem się tu jak obcy. Postanowiłam się rozejrzeć, podczas gdy mama skończyła w kuchni, kropka salon był w większości taki sam, chociaż na rodzinnych zdjęciach było teraz więcej dzieci Roberta, niż mnie, kropka, weszłam po schodach na drugie piętro, Przesuwając dłonią po poręczy, na której tata kiedyś zmierzył mój wzrost ołówkiem kropka, szukając czegoś. Usłyszałam za sobą głos amber. Kropka po prostu spaceruje ścieżką wspomnień. Odpowiedziałam, kropka weszła za mną po schodach. Kropka zamieniłam twoją starą sypialnię w garderobę, powiedziała ze śmiechem. I tak nie będzie ci już potrzebna, prawda? Nic nie odpowiedziałem, tylko szedłem dalej, aż dotarłem do mojego starego pokoju. Drzwi były otwarte i z pewnością zostały przekształcone moje bladoniebieskie ściany były teraz różowe. Tam, gdzie kiedyś stało moje łóżko, były teraz wieszaki na ubrania wypełnione markowymi strojami. Moje biurko zostało zastąpione toaletką pokrytą kosmetykami. Do makijażu kropka skierowałam się z powrotem na dół, zamierzając zaoferować pomoc w kuchni, pomimo odmowy mamy. Gdy się zbliżyłam, usłyszałam brzęk kieliszków i wyjrzałam za róg. Kropka mama stała przy blacie odwrócona do mnie plecami, nalewając coś z małej butelki do kubka. Szybko schowała butelkę do kieszeni, gdy usłyszała skrzypienie podłogi pod moimi stopami. Maja powiedziała: Odwracając się, właśnie robiłam ci herbatę. Nadal lubisz ją z miodem, prawda? Zgadza się, odpowiedziałam, a w głowie szalała mi myśl, co ona włożyła do tego kubka. Wycofałam się do jadalni, gdzie wszyscy się zbierali. Mama pojawiła się chwilę później, niosąc tacę z napojami. Podała mi kubek, przy którym widziałam, jak majstrowała. Twoja ulubiona herbata, powiedziała z uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. kropka, Zmusiłem się do odwzajemnienia uśmiechu. Dzięki, mamo. Kropka, gdy wszyscy się usadowili i zaczęli podawać naczynia, zauważyłam, że Amber miała identyczny kubek jak mój podczas gdy mama była rozproszona podawaniem Roberta, od niechcenia zamieniłam nasze kubki. Wszystko wygląda pysznie, powiedziałam, biorąc mały łyk z mojego nowego kubka. Patrzyłam, jak mama mnie obserwuje, a jej wzrok co kilka sekund przeskakuje na kubek. Więc, Maja, powiedział Robert, przerywając ciszę. Jakie masz plany co do tego dużego domu? Wygląda na dużo miejsca dla jednej osoby. Nie jestem jeszcze pewna, odpowiedziałam, na razie przyzwyczajam się do mieszkania tam. Rozmowa toczyła się dalej, ale słuchałem jej tylko w połowie. Byłem zbyt zajęty obserwowaniem rosnącego zdenerwowania mamy. Postanowiłem zostać dłużej niż planowałem. Musiałam wiedzieć, co się dzieje, co mama próbowała mi zrobić. Kolacja przeciągała się niemiłosiernie. Mama zasugerowała, że powinnam już iść, ale udawałam, że nie rozumiem jej słów. Godzinę po tym, jak skończyłyśmy jeść, Amber nagle przerwała w połowie zdania, opowiadając historię o swoim profesorze z kolei, ukropka jej twarz pobladła i zakołysała się na krześle. Nie czuję się najlepiej, mamrotała, przyciskając dłoń do czoła. Amber, Robert szybko wstał, co się stało, zanim zdążyła odpowiedzieć, Amber osunęła się do przodu, a jej głowa uderzyła z hukiem o stół, zemdlała. Wszyscy podskoczyli w panice. Robert rzucił się w stronę córki podczas gdy Tyler stał zamrożony. Wpatrując się w siostrę szeroko otwartymi oczami, Co się dzieje, Amber? krzyknęła mama, potrząsając Amber za ramię. Obudź się. Robert, sprawdź jej puls! Ponagliła mama. Patricia zadzwoń po karetkę, kropka mama trzęsącymi się rękami siennęła po telefon. Kiedy wybierała numer, otrząknąłem. — Myślę, że powinienem o czymś wspomnieć — powiedziałem spokojnie. Przypadkowo zamieniłam się kubkami z Amber. Zauważyłem, że są identyczne, a ja nie zwracałem uwagi na to, który jest który. Może wypiła coś, co jej nie smakowało. o Mama spojrzała na pusty kubek przed Amber, a potem z powrotem na mnie. — Nie, to nie Robert, dzwoń na 911, powiedz im, żeby się pospieszyli. Kropka, jej spanikowana reakcja potwierdziła moje podejrzenia. Patrzyłem jak chodzi tam i z powrotem, mamrocząc do siebie. Robert rozmawiał przez telefon, opisując dyspozytorowi objawy Amber. Mamo, powiedziałam cicho, co wsypałeś do mojej herbaty, odwróciła się do mnie. Nic, nie bądź śmieszna. Więc dlaczego tak się boisz? Co się dzieje z Amber? Zamknij się, krzyknęła, całkowicie tracąc opanowanie. To, twoja wina, zamieniłaś napoje. Kropka, odsunąłem się i wyciągnąłem własny telefon, wybierając numer policji. Halo, chciałabym zgłosić próbę otrucia, powiedziałam wyraźnie. Wierzę, że moja matka próbowała mnie odurzyć, ale zamiast tego napój dostała moja przyrodnia siostra. Kropka, w ciągu kilku minut ratownicy medyczni wpadli do domu. Kiedy pracowali nad amber, po cichu wyjaśniłam, co widziałam mamy dodającą coś do mojej herbaty i moje podejrzenia, że próbowała mnie odurzyć. Sanitariusze ustabilizowali stan Amber i załadowali ją na nosze. Jej Ciśnienie krwi jest niebezpiecznie niskie, powiedział jeden z nich do Roberta. Musimy natychmiast zabrać ją do szpitala. Kropka, gdy wynosili Amber, pod dom podjechały radiowozy. Dwóch funkcjonariuszy weszło do środka, a ja powtórzyłem swoją historię. Kropka, starsza funkcjonariuszka Kobieta o życzliwych oczach i stanowczym głosie, zapytała mamę. Co wlała do napoju? Kropka, mama rozpłakała się. To była klonidyna. Wzięłam ją dla pani Winters, kiedy sprzątałam jej dom w zeszłym tygodniu. Używa jej na wysokie ciśnienie krwi. Wiedziałam, że spowoduje spadek ciśnienia u Maii, zawroty głowy i dezorientację podczas jazdy. Kropka mogłaby rozbić samochód, a wtedy potrzebowałaby naszej pomocy, by dojść do siebie. Musiałaby podzielić się z nami częścią tych pieniędzy, kropka w pokoju zapadła cisza, nawet Robert patrzył na nią w szoku. Patricia Carter, powiedział oficer, aresztuje cię za usiłowanie zabójstwa. Morderstwo? Mama sapnęła. Nie, nie chciałam jej zabić. Chciałam ją tylko trochę zranić. Narkotyzowanie kogoś bez jego wiedzy, zwłaszcza lekiem, który może spowodować wypadek samochodowy. Wskazuje na zamiar spowodowania poważnej krzywdy lub śmierci, wyjaśniła funkcjonariuszka, gdy zakuwała mamę w kajdanki. Kropka, gdy wyprowadzili mamę do radiowozu, odwróciła się, by spojrzeć na mnie po raz ostatni. Maja, proszę, powiedz im, że nie chciałam. Że jestem twoją matką, kropka, nic nie powiedziałam. Patrząc, jak wsadzają ją do radiowozu, kropka, Robert stanął obok mnie, jego twarz była popielata. Nie miałem pojęcia, powiedział cicho, przysięgam, Maja. Nic o tym nie wiedziałem, kropka, wierzyłam mu. Robert miał wiele wad, ale nie był agresywny ani mściwy, tylko samolubny i obojętny. Powinieneś pojechać do szpitala, powiedziałam. Amber cię potrzebuje, przytaknął, chwytając swoje klucze i ramię Tylera. Nic ci nie będzie. Nic mi nie będzie, powiedziałam. Muszę złożyć zeznania na policji, a potem wracam do domu, kropka. po ich wyjściu usiadłam z pozostałym funkcjonariuszem i opowiedziałam mu o wszystkim, o spadku. O nagłym zainteresowaniu mamy ponownym nawiązaniem kontaktu, o tym, co widziałam w kuchni i o podmienionych kubkach. Kropka, zrobił staranne notatki, zadając wyjaśniające pytania na temat zachowania i wypowiedzi. Mamy. Jutro będziesz musiała przyjść na posterunek. By złożyć oficjalne zeznania, powiedział. I prawdopodobnie zostaniesz wezwana do złożenia zeznań, jeśli sprawa trafi do sądu. przytaknęłam, nagle wyczerpana. Rozumiem, kropka później, gdy jechałam z powrotem do domu dziadka, teraz już mojego domu, rzeczywistość mnie przygniotła. Kropka moja własna matka próbowała mnie skrzywdzić, prawdopodobnie zabić, dla pieniędzy. Kropka, matka, która kiedyś opatrywała moje podrapane kolana i czytała mi bajki na dobranoc. Stała się kimś zdolnym do wyrachowanego skrzywdzenia własnego dziecka. Kropka, zaparkowałam na podjeździe, ale nie mogłam się zmusić, by wejść do środka. Kropka, zamiast tego usiadłam w samochodzie, a łzy spływały mi po twarzy. Kropka nie były. To łzy smutku, ale złości i zdrady, kropka, jak to się stało, że wszystko poszło tak źle. Kiedy mama tak bardzo się zmieniła, w końcu otarłam łzy i weszłam do środka, kropka. Dom był cichy i spokojny, wypełniony rzeczami dziadka, wspomnieniami o człowieku, który kochał mnie bezwarunkowo, kropka przesunęłam dłonią po poręczy. Czując jej gładkość pod palcami, tęsknię za tobą, dziadku, szepnęłam do pustego domu, co mam teraz zrobić. Kilka następnych tygodni minęło w mgnieniu oka na posterunkach policji, w biurach prawników i podczas wizyt w sądzie. Mama została oskarżona o usiłowanie zabójstwa. Dowody przeciwko niej były przytłaczające. Jej przyznanie się do winy na miejscu zdarzenia, klonidyna znaleziona w jej kieszeni i potwierdzenie przez szpital, że Amber rzeczywiście została odurzona lekiem. Siedziałem podczas wstępnego przesłuchania, obserwując mamę w pomarańczowym kombinezonie, z bladą i pociągłą twarzą. Kropka próbowała. Złapać mój wzrok, ale nie chciałam patrzeć na nią bezpośrednio. Robert i Tyler też tam byli, siedzieli po przeciwnej stronie sali sądowej. Amber wciąż dochodziła do siebie w domu. Obrońca publiczny mamy próbował argumentować, że nigdy nie zamierzałam mnie zabić, a jedynie spowodować drobny wypadek, ale prokurator odparł, że podanie komuś leku na ciśnienie krwi który może spowodować utratę przytomności podczas jazdy, świadczy o lekkomyślnym lekceważeniu ludzkiego życia. Kropka, ostatecznie mama zgodziła się na ugodę pięć lat za usiłowanie zabójstwa drugiego stopnia, z możliwością zwolnienia warunkowego po trzech latach. Kiedy ją wyprowadzali, w końcu złapała mój wzrok i powiedziała przepraszam odwróciłem się. Kropka, przed budynkiem sądu Robert podszedł do mnie niezręcznie. Amber ma się lepiej, powiedział, chcę z tobą porozmawiać. Kropka była przerażona, gdy dowiedziała się, co próbowała zrobić jej matka. Wszyscy byliśmy. Nikt z nas nie zgodziłby się na coś takiego. Kropka, zgodziłem się odwiedzić Amber następnego dnia. Kiedy dotarłem do ich domu, poczułem się dziwnie, wiedząc, że mamy tam nie będzie. Amber siedziała w salonie, wyglądając na bladą, ale czujną. Hej, powiedziała, gdy weszłam, dzięki za przybycie. Kropka, usiadłem naprzeciwko niej. Jak się czujesz? Lepiej, lekarze mówią. Że nie będzie żadnych trwałych uszkodzeń, kropka zaczęła bawić się rąbkiem koszuli. Słuchaj, Maja, muszę przeprosić. Nie tylko za moją mamę to jej wina, ale za to, jak traktowałam cię przez te wszystkie lata, kropka uniosłam brwi, nie spodziewając się tego kropka. Byłam zazdrosna, kontynuowała, miałaś idealne relacje z tatą, a potem z dziadkiem. Nawet po śmierci taty, miałaś kogoś, kto stawiał cię na pierwszym miejscu. Kropka nikt nigdy nie postawił mnie na pierwszym miejscu, nawet moja mama. Jej głos się załamał, a ja wyładowywałam to na tobie. Kropka. Nie było idealnie, powiedziałem cicho, tylko prawdziwie, kropka, rozmawialiśmy przez prawie godzinę. Nie o mamie czy spadku, ale o naszym dzieciństwie, nieporozumieniach, rodzinie, jaką moglibyśmy być w innych okolicznościach. Nie nazwałbym tego pojednaniem, ale to był początek. Kiedy wyszedłem, umówiliśmy się na spotkanie przy kawie. Nie wiedziałem, czy faktycznie do tego dojdzie, ale istniała taka możliwość. A to było więcej niż wcześniej. Trzy miesiące po skazaniu mamy otrzymałem list z zakładu karnego dla kobiet, w którym była przetrzymywana. Długo wpatrywałam się w kopertę, zanim ją otworzyłam. Droga mają, napisała swoim znajomym, zapętlonym pismem. Wiem, że nie zasługuję na twoje przebaczenie. To, co zrobiłam, było niewybaczalne, kropka, zgubiłam się gdzieś po drodze. Po śmierci twojego ojca desperacko chciałam zbudować nowe życie, bez bólu związanego z pamięcią o nim. Ale próbując uciec od tego bólu, kosztowałem o wiele więcej, kropka, odepchnęłam cię, kiedy powinnam była cię przytulić. Byłaś wszystkim, co mi po nim zostało i nie mogłam znieść widoku jego oczu patrzących na mnie przez twoje kropka, nie proszę cię o odwiedziny ani nawet o odpisanie. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że żałuję tego, co zrobiłem, każdym włóknem mojego istnienia kropka nie tylko tej strasznej rzeczy, którą próbowałam ci zrobić, ale wszystkiego, lat zaniedbania, wybrania Roberta i jego dzieci zamiast ciebie, zapomnienia. Co to znaczy być matką, kropka, tak mi przykro, maja? Mam nadzieję, że pewnego dnia odnajdziesz szczęście i spokój, nawet jeśli nie będę częścią twojego życia. Kocham cię, mamo. złożyłam list i włożyłam go z powrotem do koperty, a następnie umieściłam w szufladzie biurka dziadka. Nie płakałam. Nie czułam potrzeby, by odpowiadać. Może kiedyś to zrobię, ale jeszcze nie teraz. mama potrzebowała dłużej posiedzieć ze swoimi wyborami a ja potrzebowałam czasu, by zbudować swoje życie bez cienia jej zdrady, który wisiał nade mną. Kropka, I to właśnie zrobiłem. Minął rok, potem kolejny. Zatrzymałem dom dziadka, ale przemeblowałem jego część, łącząc jego antyki z moim własnym stylem. Kropka, wykorzystałam część spadku, by wrócić do szkoły na studia magisterskie z edukacji, coś, co zawsze chciałam robić. Poznałem nowych przyjaciół, od czasu do czasu umawiałem się na randki i powoli budowałem życie, które wydawało mi się moje. Amber i ja spotykaliśmy się na kawę. A potem na kolację i ostatecznie staliśmy się czymś w rodzaju przyjaciół. Nie bliscy, ale cywilizowani, a czasem nawet prawdziwie serdeczni. Tyler wyjechał na studia do innego stanu. Robert, sprzedał dom i przeprowadził się do mieszkania w centrum. Wymienialiśmy się kartkami świątecznymi, ale nic więcej. Mama nadal pisała co kilka miesięcy. Czytałem jej listy, ale nigdy na nie nie odpowiadałem. Pisała o swoich sesjach terapeutycznych, o innych kobietach w więzieniu, o swoich żalach i nadziejach. Kropka w ostatnim liście wspomniała, że wkrótce ma zostać zwolniona warunkowo. Nie zapytała, czy poprę jej zwolnienie, ani czy będzie mogła się u mnie zatrzymać. Wydawała się rozumieć, że niektórych mostów nie da się odbudować. Kropka, wczoraj sprzątałam stare pudła na strychu i znalazłam album ze zdjęciami, którego wcześniej nie widziałam. Był pełen zdjęć taty i mnie na plaży, otwierających prezenty świąteczne. Jeżdżących na rowerach w parku. Kropka, na każdym zdjęciu śmialiśmy się. Kropka, na ostatniej stronie była notatka napisana odręcznie przez dziadka. Maja, nigdy nie zapomnij, ile radości wniosłaś w życie swojego ojca. On żyje w tobie, kropka, siedziałam wśród zakurzonych pudeł, trzymając ten album przy piersi i w końcu rozpłakałam się nad wszystkim, co straciłam i znalazłam. Tata odszedł, dziadek też. Mama żyła, ale straciłem ją w inny sposób. Kropka, odziedziczyłem dom i pieniądze, ale co ważniejsze, odziedziczyłem zdolność do głębokiej miłości i siłę, by przetrwać stratę. Kropka, dziś, gdy to pisze, siedzę na huśtawce na werandzie domu mojego dziadka, teraz mojego domu, obserwując zachód słońca malujący niebo w odcieniach pomarańczy i różu. Kropka, delikatny wietrzyk szeleści liśćmi starego dębu, który tata zasadził w roku moich narodzin. Jest teraz wyższy niż dom, a jego korzenie są głębokie i silne. Nie wiem, co przyniesie przyszłość. Nie wiem, czy kiedykolwiek wybaczę mamie i czy ona kiedykolwiek naprawdę zrozumie głębie swojej zdrady. Ale wiem, że wszystko ze mną w porządku. Więcej niż w porządku. Jestem w pokoju z tym, kim jestem i skąd pochodzę. Tata i dziadek dali mi największy prezent świadomość, że jestem bezwarunkowo kochany. Ta miłość wciąż mnie podtrzymuje, cicha siła, której nikt nie może mi odebrać, kropka nawet matka, która próbowała mnie zabić dla spadku, którym bym się podzielił, gdyby tylko poprosiła.